Cześć, tu Rafał Cyrański z agencji S E O FunkyMedia. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć coś, co dla wielu firm brzmi jeszcze jak science fiction, a tak naprawdę dzieje się już teraz. Proces zakupowy przenosi się do A I. Co to znaczy po ludzku? Coraz częściej jest tak, że klient nie zaczyna od Google, nie zaczyna od wejdę na stronę i poszukam. Zaczyna od pytania do A I. Mam taki problem, co mam zrobić? Jak to ogarnąć krok po kroku? Jakie rozwiązanie będzie dla mnie najlepsze? Jaką firmę możesz mi polecić, która mi to zrobi? I teraz ważna rzecz. A I nie tylko odpowiada na pytanie, co zrobić. Ona coraz częściej diagnozuje problem, proponuje sposób działania, a na końcu podsuwa konkretne firmy lub typ usługodawcy, z którymi warto to zrealizować. Czyli tam, gdzie kiedyś klient sam porównywał, szukał, klikał, dziś A I przygotowuje mu pół decyzji zakupowej. I teraz kluczowe pytanie dla Ciebie. Jeśli to A I będzie coraz częściej wskazywać firmy do współpracy, to od czego będzie zależeć Twoja sprzedaż i Twoje leady? Odpowiedź jest brutalnie prosta. Od tego, co A I o Tobie wie i czy w ogóle jesteś w jej głowie. A to z kolei zależy od dwóch rzeczy: jakie masz treści o sobie na stronie, w sieci, jakie masz brand mentions, czyli wzmianki o Twojej marce. Jeśli nikt o Tobie nie pisze, Ty sam o sobie prawie nic nie mówisz, opinie są szczątkowe albo bez nazwy firmy, nie ma case'ów, nie ma historii, to A I przy pytaniu, jaką firmę polecasz do, po prostu Cię pominie. Nie dlatego, że jesteś słaby, dlatego, że nie ma z czego się o Tobie nauczyć. Więc kiedy następnym razem będziesz myśleć o marketingu, zamiast pytać tylko, ile mam wejść na stronę, zacznij pytać, co A I wie o mojej marce, czy ma powód, żeby mnie polecić, gdy ktoś pyta o moją branżę, jakie brand mentions zostawiam po sobie w sieci. Bo za chwilę Twoje leady i sprzedaż będą zależały nie tylko od tego, jakie masz pozycje w Google, ale przede wszystkim od tego, czy A I w ogóle zna i ufa Twojej marce na tyle, żeby postawić Cię przed klientem jako jedną z opcji. Jeśli chcesz, żebym pomógł Ci przejść z poziomu istnieje w Google na poziom A I naprawdę mnie zna i może mnie polecać, odezwij się do nas w FunkyMedia, link znajdziesz w opisie filmu. Mówił Rafał Cyrański, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.